Znajdujemy się w Biedrusku położonym na, na północ od Poznania, gdzie ponad sto lat temu pruska armia założyła poligon. Poligon bezpośrednio był związany z twierdzą poznańską. Dzisiaj mamy tutaj w miejscowości Biedrusko piknik militarny, na którym staramy się pokazać żołnierzy ze wszystkich jednostek, które trenowały na terenie tutejszego poligonu. Czyli jednostki pruskie, jednostki polskie z okresu międzywojennego, jednostki z drugiej wojny światowej, a także żołnierzy Wojska Polskiego z okresu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Dopisało też, też Wojsko Polskie współczesne ze swoimi pojazdami.
Dzięki współpracy z Batalionem Zabezpieczenia Szkolenia, który stacjonuje tutaj w Biedrusku, e, mamy możliwość zaprezentowania współczesnego sprzętu, sprzętu od czołgu Twardy, e, przez Rosomaka, przez pojazd ratowniczo-gaśniczy wojskowy, który jest wykorzystywany właśnie w Biedrusku i, i okolicy. Mamy też możliwość obejrzenia zabytkowego już sprzętu, przede wszystkim z okresu ludowego P R L u, tak, wykorzystywanego przez, przez Wojsko Polskie. Są łazy, są gazy, gaz sześćdziesiąt dziewięć, bardzo popularny w swego czasu wśród jednostek wojskowych. No i mamy oczywiście grupy rekonstrukcyjne, jak kolega Michał wspomniał, od czasów pruskich prezentujące, tak jak tutaj kolega, najwcześniejsze umundurowanie jeszcze sprzed wybuchu pierwszej wojny światowej, czyli granatowy Feldrock, poprzez takie niepełne umundurowanie, jak ja prezentuję, czyli formacje Landsturmu, które były jednostkami zabezpieczenia, jednostkami rezerwowymi i służącymi też dozorowi i, i służbie wartowniczej. Poprzez już jednostki umundurowane w Feldgrau, czyli w takie mundury jak po roku czternastym aż do roku osiemnastego nosili żołnierze armii cesarskiej. Następnie mamy grupy z okresu drugiej Rzeczpospolitej. Koledzy reprezentują pięćdziesiąty siódmy Pułk Piechoty. Mamy też, mamy też grupy wehrmachtowskie, czyli żołnierzy armii niemieckiej, którzy no, w czasie drugiej wojny światowej nie tylko tu stacjonowali, ale i powiększyli niestety teren poligonu, wysiedlając kolejne wsie. Mamy następnie Wojsko Polskie z okresu P R L u, koledzy z różnych formacji, ze sprzętem jeżdżącym i tak jak wspomniałem, współczesnych żołnierzy. Jest też ciekawa prezentacja rowerów zabytkowych. To są koledzy z Automobil Klubu Wielkopolskiego, którzy prezentują rowery, które były na wyposażeniu zarówno w czasach pruskich, jak i w czasie drugiej Rzeczpospolitej. Z takich ciekawostek mamy też stoisko laserowej takiej zabawy zbliżonej do paintballa, w której te urządzenia, z którymi zabawa trwa, są replikami broni, broni historycznej i współczesnej. Jest to też taka ciekawa alternatywa i nawiązanie do, do idei poligonu, czyli ćwiczeń. Organizatorem głównym pikniku militarno-historycznego w Biedrusku jest nasza grupa, czyli grupa Poznańczycy. Impreza ma patronat wójta gminy Suchy Las i jest stworzona przy udziale Batalionu Zabezpieczenia Szkolenia. Dzięki uprzejmości pana komendanta możemy podziwiać sprzęt współczesny. Nasza grupa Poznańczycy prezentuje tutaj zarówno mundurowanie pruskie, jak i z czasów pruskich pocztę polową i szpital polowy. Część z nas jest też w umundurowaniu powszechnej samoobrony, czyli powojennej, powojennej formacji, która obsadzała schron, schron obrony cywilnej, obrony przeciwlotniczej w Poznaniu przy ulicy Babilońskiej.